Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Inwestor Amator. W dzisiejszym takim krótkim poradnikowym filmie pokażę Wam, jak doładować swoje konto na giełdzie Zonda, używając portfela Zen. Aby to zrobić, musimy zalogować na nasz portfel Zen i mamy tutaj cztery kroki opisane. Pierwszy z nich po zalogowaniu się na aplikację Zen jest to wybór waluty, w której będzie doładowane konto, w tym przypadku są to polskie złote. Krok drugi to jest naciśnięcie przycisku doładowanie. Z drugiego kroku natychmiastowo przeniesie nas aplikacja do kroku trzeciego, w którym to wybieramy przelew natychmiastowy, bo zależy nam na szybkim przekazaniu środków na naszą giełdę. W kroku czwartym wybieramy bank, za pośrednictwem którego chcemy doładować sobie tam pieniążki. W moim przypadku jest to oczywiście M-Transfer. Krok piąty to jest podanie kwoty, którą chcemy zasilić nasze konto na giełdzie Zen. Ja wpisałem tutaj 50 zł. Gdy to zrobimy, klikamy przycisk doładuj. I w tym momencie przeniesie nas do szybkich płatności. I po chwili to, co widzimy w kroku szóstym, nasze saldo zostanie zaktualizowane, a konto zasilone. No w końcu, gdy nasze pieniążki trafiły na portfel do szybkich płatności, możemy zasilić swoje konto na giełdzie Zonda. W tym celu logujemy się na swoje konto giełdowe, oczywiście używając przy tym Google Authenticator, bardzo fajne zabezpieczenie. W tym momencie ja wpiszę sobie właśnie kod, który pojawił się na ekranie mojego smartfona. I gdy wejdziemy już w pulpit, wybieramy zakładkę portfele i tam właśnie dokonamy doładowania konta giełdowego. Wpłata. Oczywiście musimy znaleźć naszą rodzimą walutę, jaką jest polski złoty. Klikamy zapłać ekspresowo przez Zen i wpisujemy kwotę, którą chcemy sobie doładować. Myśmy mieli saldo 78, więc doładujemy sobie konto kwotą 70 zł. Klikamy wpłać i na tę chwilę wszystko musimy potwierdzić transakcję właśnie w portfelu Zen. W tym celu logujemy się na naszym smartfonie w tą aplikację i po zalogowaniu na dzień dobry pojawia nam się komunikat, że nasze saldo ma zostać uszczuplone o 70 zł i 70 groszy. 70 zł to jest kwota doładowania giełdy, a 70 groszy to jest opłata, po prostu prowizja za wykonanie tej transakcji. Myślę, że jest to całkiem mała prowizja za tak ekspresowy przelew, bo całość operacji zajmie nam niecałe 5 minut. Unikamy kilku dni czekania niejednokrotnie na przelewy, także bez namysłów klikam tutaj potwierdź. Pojawia się potwierdzenie, że udało się przelać środki na giełdę Zonda. No i sprawdźmy sobie, odświeżamy. 70 zł zasiliło nasze saldo. Ja oczywiście zakupię sobie kryptowalutę comp.
bo właśnie tą kryptowalutę postanowiłem stakować sobie teraz. Wszystko, cała operacja zakończyła się oczywiście sukcesem. Mój stan na liczniku wskazuje 0,48 kompa. Zakupy jak najbardziej udane. Jeśli chodzi o liski, w dalszym ciągu posiadam 100 sztuk, póki co nie sprzedaję, trzymam. Będę wypatrywał kolejnych okazji, gdy cena spadnie. Na pewno wrócę do ponownych zakupów liska, ale ta setka póki co zostaje nieruszona. A jeśli chodzi o comp, cały czas cyklika, małymi kwotami, powolutku do przodu. Myślę, że dla wszystkich cały ten proces jest zrozumiały. Jeżeli macie jakieś pytania, problemy, zachęcam do kontaktu poprzez e-mail. Zachęcam do komentowania tego filmu, zostawienia łapki w górę, jeżeli ten poradnik taki Wam się podobał. Jeżeli chcecie takich filmów w tej tematyce nieco więcej, dajcie mi koniecznie o tym znać właśnie poprzez komentarze. Na dzisiaj będziemy już kończyć. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.